No okej. To idziemy dalej. Ostatnio roznosiliśmy wodę. Zagadywaliśmy do pewnego siłacza w celu uzyskania nauki jednego punktu doświadczenia więcej. I oczywiście nie zagadaliśmy go w sposób, jaki powinniśmy.
Chcesz przejść przez tę bramę?
A spróbujesz mnie powstrzymać?
Nie.
Nie, ale powinieneś wiedzieć, co cię tam czeka. Nie jesteś w starym obozie ani wśród tych nawiedzonych świrów.
No i co mnie tam czeka?
Tutaj nie ma cieni ani świątynnych strażników, którzy wyciągną cię z kłopotów. W nowym obozie każdy musi radzić sobie sam. Tylko my, najemnicy, trzymamy się razem.
No, posłuchajmy.
Czym zajmują się najemnicy?
Jesteśmy żołnierzami w służbie magów wody. Naszym celem jest wyrwanie się z tej przeklętej kolonii. Musimy ciężko pracować, bo nie chcieliśmy iść na łatwiznę jak magnaci ze starego obozu, którzy żerują na niewolniczej pracy kopaczy.
Mhm.
I wszyscy jesteśmy posłuszni Lee. To wspaniały człowiek. Tylko dzięki niemu ten cholerny obóz jeszcze się nie rozpadł.
A co z innymi ludźmi?
Szumowiny, bez wyjątku. Mają gdzieś ten obóz. Już wolałbym, żeby byle zbieracze ryżu pilnowali bramy.
Co robią magowie?
Badają magiczne właściwości wydobywanej przez krety rudy. O ile się orientuję, zamierzają wysadzić w powietrze cały ten piekielny kopiec i zniszczyć barierę.
To chyba niebezpieczne.
Magowie twierdzą, że nie mamy się czego obawiać.
No, to wszystko tłumaczy, nie no, spoko.
Macie tutaj wielką hałdę rudy?
Aha, można tak powiedzieć.
Posłuchajmy, co tam ględzi.
Za taką ilość rudy Rhobar sprzedałby własną żonę. Ale my mamy gdzieś tego starego pierdziela. Chcemy się stąd wydostać.
Gdzie jest ten kopiec?
Chcesz zobaczyć wielką górę rudy, co? Na środku jaskini jest dziura, tam wszystko zrzucają. Ale nie pozwolą ci się do niej zbliżyć, mówię ci. Magowie i nasi ludzie pilnują rudy dniem i nocą.
Pytałem z ciekawości. Co słychać w obozie?
Krety nadal pracują. Kiedy uzbierają dość rudy, wysadzimy ją w powietrze.
No i spoko.
Uważaj na siebie.
Widzicie, jacy mili <clears throat> potrafią być najemnicy. Co już mi powiesz ciekawego?
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Jasne, spraw, żeby ta bestia przestała podżerać moją tamę.
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora. Nikt tam nigdy nie zagląda. Założę się, że tam ma swoje leże.
Czy to ty zbudowałeś tę tamę?
Tak, zbudowałem ją dawno temu, gdy nowy obóz dopiero powstawał. Oczywiście wszyscy pomagali, ale to ja nadzorowałem budowę.
Dobra. I oczywiście pamiętam, gdzie jest ten topielec, natomiast nie pamiętam, czy mam z nim jakiekolwiek szanse w tym momencie. Czy tam nie był przypadkiem poziom 5 potrzebny tak naprawdę, a nie trzeci. Ale zobaczmy. Nic się nie stanie, najwyżej zginiemy. To zapiszemy tutaj. Będziemy mieli prosto do jaskini. I idziemy sobie tutaj. Możemy to oczywiście też przepłynąć. A w sumie on jest tutaj na tym, nie wiem, cyplu? Skale, klifie. Generalnie jest tam. Już go widzimy. O Boże, to zabierzemy się za to bydle. Nie sądzę, żeby... Oj. Okej. Dobra, zażyjmy jakieś mięso, żeby... Okej, co my tu mamy? Bonus do zręczności. Dodajmy. Dodajmy. Zjedzmy sobie to jedno mięso. Siódme szczęśliwe. No i zobaczymy, czy nam to coś da, czy nie. Dobra, zapiszę tutaj, bo może się okazać, że będziemy blisko zabicia tak naprawdę tej poczwary. I atakujemy, panie dzieju. Okej, dobra, ja chyba sobie podaruję. Jak widzicie, nie zabieram mu kompletnie nic. Pewnie tam przy setnym uderzeniu mu troszkę odbierze. One są proste, no bo jak każde bydle uderzone się wycofuje, natomiast jak widzicie, on jednym uderzeniem odbiera mi połowę życia. Także sorry Winnetou, uciekamy.
On mnie będzie gonił pod wodą. Jest znacznie szybszy ode mnie. Więc spieprzamy na ląd. W sumie wydaje mi się, że bez problemu byśmy go zaciągnęli po prostu. No, tam jest, widzicie? Sobie płynie w moją stronę. Nowy obóz. Kto nie widział, to proszę. Tamtędy się idzie do tych kopalni, znaczy tej jednej kopalni.
Jeśli myślisz, że...
Tutaj nie będziemy jakby podchodzić do każdego i zaliczać misji jakichś nowych, dlatego że wstąpimy do tego obozu, więc będziemy te misje przechodzić siłą rzeczy. Pójdziemy od razu do Laresa,
To się...
który jest gdzieś tutaj, z tego co pamiętam.
A dokąd to się wybieramy?
A gdzie mogę pójść?
Do Laresa.
Do Laresa.
Chcę porozmawiać z Laresem.
Ale Lares raczej nie będzie chciał rozmawiać z tobą.
To już mój problem.
Jak sobie chcesz.
No. Więc idziemy.
Dokąd się wybierasz?
Chcę się zobaczyć z Laresem.
Szef jest u siebie, ale trzeba mieć niezły powód, żeby mu przeszkodzić.
Ojoj. Przysyła mnie Mordrak.
Przysyła mnie Mordrak.
To nie mój problem.
Mordrak już dawno tu nie zaglądał. Pewnie przeszedł na stronę starego obozu.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To on mnie do was przyprowadził.
Mordrak wrócił? Jakbyś go jeszcze spotkał, powiedz mu, że Lares chce się z nim widzieć.
Mordrak dał mi coś dla Laresa.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Co takiego?
Pierścień.
Założę się, że bardzo cenny.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Dobra, możesz się zobaczyć z szefem.
No. I wchodzimy. Teraz tak, uwaga, żeby tutaj nic nie podnieść.
W dzisiejszych czasach nie można polegać.
To jest zmora Gothica w niektórych momentach. Jeżeli byśmy sobie od tak do niego weszli na pełnej kurwie i po prostu chcieli z nim pogadać, ale kliknęlibyśmy na wino, które byśmy zwędzili, to by się to dla nas po prostu bardzo źle skończyło.
Kiedyś takie sprawy.
Pogadam z nim, ale pierwsze się kimnę. Tutaj się mi nic nie stanie kompletnie. I poranek.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Mam już dość tej paplaniny.
No Boże, jaką chmurę zrobiłeś.
Pewnie masz rację.
No dobra.
Chcę do was dołączyć.
Tak? A co takiego możesz nam zaoferować?
Musisz uważać na to, co mówisz.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Przysyła mnie Mordrak. Mam dla ciebie pierścień.
Cenna błyskotka.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To taki zwyczaj. Część łupu oddaje się szefowi bandy. Ale skoro powierzył ci ten pierścień, musi mieć o tobie wysokie mniemanie.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Chcę, żebyś poszedł do niego i przekazał mu wiadomość ode mnie.
Ciekawy bug.
Powiedz mu, że potrzebuję kogoś w obozie na bagnie. Bractwo planuje coś dużego, a ja chcę wiedzieć, co się tam będzie działo.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Czy to wystarczy, byście mnie przyjęli?
Pewnie masz rację.
Mordrak opowiedział się za tobą, ale nie jesteś gotowy. Popracuj nad sobą jeszcze trochę.
To co mam zrobić, żeby cię przekonać?
Pewien człowiek z sekty, niejaki Bal Izidro, ma przy sobie ziele warte co najmniej 400 bryłek rudy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Chcę, żebyś mi je przyniósł.
Dość tej paplaniny.
Jak tego dokonasz, to już twoja sprawa. Skoro masz już ziele, chcę, żebyś je sprzedał. Przynieś mi 400 bryłek rudy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wtedy wrócimy do twojego członkostwa w mojej bandzie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Okej. Znaczy tutaj da się to zrobić jeszcze inaczej, to znaczy mogę po prostu tą listę z tego co pamiętam do nich przynieść.
Pewnie masz rację. Jeśli myślisz, że...
Tylko pierwsze ją muszę zabrać chyba od ziomka w tej kopalni.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tam mnie nie wpuszczą, z tego co pamiętam. Ale u nich jest sposób. Pim. Pim.
Lares ma dla ciebie...
Czego chce?
Interesują go ostatnie wydarzenia w obozie sekty. Mam ci przekazać, że to twoje zadanie.
Mam wrażenie, że ten problem sam się wkrótce rozwiąże.
Podszedł bardzo odpowiedzialnie do tego zadania. Znaczy nie będziemy tutaj...
No i...
Schowaj broń.
<clears throat> Wybaczcie. Nie będziemy tutaj jakby ze wszystkimi zagadywać, no bo tu po prostu wrócimy. Więc pójdziemy teraz do starego obozu. Pójdziemy po listę do kopalni. Nie oddamy jej Diego, tylko oddamy ją tutaj. Natomiast dodatkowo pójdziemy jeszcze do Obozu na bagnach. Okej, więc teraz jakby wracamy sobie do starego obozu. Z tego co pamiętam, to możemy albo się wrócić tą samą drogą.
Hej, ty! Przecież kazałem ci... Nie lubię ludzi, którzy coś obiecują, a potem nie dotrzymują słowa.
Dobra, uciekniemy od nich, bo prawdopodobnie mnie zabiją, no właśnie.
Zobaczmy, co potrafią.
O, proszę, próbują mnie zastrzelić z łuku. Czy tam innej kuszy. Więc moglibyśmy tędy, ale my pójdziemy tak samo, dlatego że koło
Musisz uważać.
Kawalorna sobie przejdziemy i nauczymy się tego skradania.
Tak długo.
No okej, tutaj już mnie nikt nie dogoni.
Ludzie zawsze gadają.
Pewnie masz rację.
Podjedzmy trochę.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Zapiszmy. I idziemy dalej.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dobra, to kawałek potrwa. Czy chcemy ich zabijać? No mamy łuk, więc teraz to będzie dużo prostsze. A ich tutaj jednak trochę jest. Dobra, zacznijmy sobie od tej. Tych strzał chyba za dużo nie mamy, jeżeli dobrze pamiętam. Dobra, uciekaj, uciekaj, bo cię zjedzą. No, trochę źle się ustawiłem. Natomiast łuk na te poczwary jest naprawdę wyśmienity. Dlatego też zrobimy to raz jeszcze. Staniemy sobie tutaj. Dobra, uciekajmy jednak. Trochę się przeliczyłem, jeżeli chodzi o... Okej. Dobra. Właściwie mogę je olać. Nie, dobra, zabijemy ich teraz tak na poważnie. Bez zbędnego szarżowania. W klasyczny sposób. Czyli staniemy sobie gdzieś tak, żeby do nas podleciała jedna. Bo ich tu jednak jest cała chmara. Okej. Nie.
No i oczywiście wszystkie przyleciały. Dobra, uciekamy stąd. Okej, pierwsza z głowy. Tamta jest ranna. Powinno się udać. Gdzie nasze mięso? No bo to jest tak, no z jednej strony mogę sobie poczekać na wyższy poziom <clears throat> i wtedy sobie ich zabić na luźnej gumie. Natomiast z drugiej strony, jak nie będę ich zabijał, no to nigdy tego poziomu nie osiągnę. No, ustaw się na tej. Nie na tej. Ja to pierdzielę. No, pewnie zbaguj się, czemu by nie. <sighs> Jeszcze raz. Gdzie to poleciało paskudztwo? Tu jest ten paskudnik. No podleć bliżej. Okej, kolejny. Poszedł się jebać. I chyba i tam już dużo nie ma. Pewnie dwa kolejne, albo jeden, dwa. Tu jest jeden. A, dobra, jeszcze trzy, ale to już nie będzie trudne. Gorzej, że pewnie mi się strzały zaraz skończą. No, mogę uznać, że jest jeden, bo to padnie bardzo szybko. O, panie, nie trafiłem. A, jaki bug. No rusz się. Ty, on mnie zabije. Dobra, może nie, ale nie mam już strzał. No.
<clears throat> Dobra, ostatnia próba. Jeżeli ich teraz nie zabiję, to po prostu zatrzymam nagrywanie. Zabiję i wrócę. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, chociaż dobra, tu. No jeżeli będziesz tak dziwnie latał, ale uciekł. Następny sobie tu podleciał. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Dobra, mamy to. Dobra, uciekajmy.